Kochani bracia i siostry, w kolejnym dniu naszych rekolekcji już słyszymy Jezusa, który zapowiada nam: na nowo przeżyj to, co się wydarzyło tam wtedy w wieczerniku. Wczuj się w tamtą sytuację. Dzisiaj ty jesteś w czasie trudnym, ale pomyśl o tym, co wydarzyło się w wieczerniku. Bliscy mi, przyjaciele, widzieli, znali mnie, chodzili razem ze mną. On szedł razem ze mną. A jednak przyszedł, wmieszał się, ale był nieszczery. Zdradził. Sprzedał mnie za kilka srebrników. A jaki ty jesteś dziś? Żyjący dziś. Gdybym cię spytał, czy sprzedałbyś Boga, wielu pewnie odpowiedziałoby nigdy. Ale gdybym ci powiedział, nie wiesz, nie mów jeszcze, bo gdyby dziś stanął ktoś przed tobą i powiedział ci, za chwilę umrzesz, tylko musisz zanegować przede mną, że go nie ma. Pewnie wielu z was mogło zobaczyć wczoraj, a może nie niektórzy, bo dziwne, że tak późno polska telewizja wyemitowała film Martina Scorsese Milczenie. Milczenie. XVII wiek. Prześladowanie chrześcijan w Japonii. Ale właśnie to, co można było zobaczyć, co chciał reżyser ukazać, to przede wszystkim tamta chwila, kiedy pojmano tych chrześcijan, uwięziono i za krat drewnianych patrzyli na plac, na dziedzińcu ich prześladowca i wojsko. I Nie jeden samuraj z mieczem. I oto ten właśnie ich wróg, który ich pojął, mówi: możecie być wolni. Za chwilę wypuścimy was, tylko tu przede mną jest wizerunek waszego Boga, Chrystusa. Podejdź i przydeptaj, podeptaj i powiedz, że nie wierzysz w Niego. Jesteś wolny, to chwila tylko. Jeden wybiegł i tak uczynił. Otworzyli demonstracyjnie drzwi i wybiegł wolny, tylko do jakiej wolności? Ale inni stawali wpatrzeni w wizerunek Jezusa. Nikt nie zanegował, a kat stał obok i ścinał im głowę. A inny niektórych przywiązał do pala i palił ogniem. Płonęli w ogniu. A innych obwiązał jak snopki, tak w słomę. I wywiózł łodzią w morze i wyrzucał w morze. Chwila, parę sekund, żeby zanegować Boga. A ile ty potrzebujesz czasu w twoim życiu, aby Boga zanegować? Bo jeśli, kochany bracie i siostro, przestałeś kochać, jeśli stałeś się tak fałszywy, taki dwulicowy, jeśli odrzucasz drugiego człowieka, oblicze Boga profanujesz, deptasz, bo Bóg jest miłością, bo Bóg został ukrzyżowany z nienawiści człowieka, z przewrotności. Ale miłość przyniosła życie. Bracia i siostry, tak to, co widzimy w wieczerniku. Jezus mówi: jeden z was mnie zdradzi. Znamy to. Oglądasz się? Czy to ja? Nie oglądaj się. Jezus ciebie dziś pyta. Powiedz mi, Jakie jest twoje małżeństwo? Bo jeśli mówisz, jak niektórzy, których spotkałem z bólem, kobieta mówi, mój mąż mówi do mnie i nie tylko jestem ja. Musimy wyjechać. Tak, do tego klubu, w tym klubie specjalnym wejście jest opieczętowane specjalnym wpisem, bo tam w tym klubie wymieniamy sobie żony. Jest tak zwane scambio seksualne. Mamy wolność. A ta kobieta mówi, mąż któryś z kolei na raz mnie tam prowadzi. Bo mówi, chcę zobaczyć, że mnie kochasz. Ale chcę cię zobaczyć z innym mężczyzną. Ty mnie nie zdradzasz. Bo ja cię kocham. To tylko seks. Ładnie to sobie obmyślili i obwarowali w tych klubach nocnych. Ty mnie nie zdradzasz. Ty mi dajesz dowód miłości. Jakże nie zdradzasz? Kiedy może godzinami płacisz po kryjomu srebrniki, by na czacie, erotycznym czacie rozmawiać z nią, jak w klatce ze zwierzyną do upolowania. Dobrze wiesz, do ciebie to mówię. I płacisz jej i grzeszysz sam z sobą. I mówisz mi, że nie zdradziłeś, a ona zasnęła. Tej, której mówiłeś, że kochasz. Usypiała w tym czasie twoje dzieci. Kochani bracia i siostry, jakże mówisz mi, ty kapłanie, że mówisz, że nie zdradziłeś, a oni przyszli do ciebie i mówią, musimy porozmawiać, ale ja nie mam czasu. Przyszli do ciebie po miłość, a ty im mówisz, są reguły, odsuńcie się, przyjdźcie później. Tam jest napisane, od której urzęduję. Oni przyszli po miłość, a usłyszeli u niego: unikajcie tamtych, uciekajcie od nich.
Nie uciekaj. Ty masz im nieść miłość. Masz im nieść Jezusa, bo inaczej zdradzasz. I będziesz odpowiadać, ja i ty, za zdradę miłości. A ty się wyuczyłeś regułek. Masz doskonale pojęcie o wielu sprawach, a wciąż nie rozumiesz, że zdradzić Boga to przestać kochać. Tak, Judasz miał wielką szansę. Pan Jezus dał mu chleb. Jakby jeszcze chciał powiedzieć: Judaszu, bądź dobry, jak ten chleb. Nie zrozumiał Judasz, bo już przyjął zapłatę. I będzie szatan wchodził w ciebie. Wierz mi. Ile razy zdradzasz miłość. Będziesz musiał na nowo szukać Jezusa. Widzicie, zdrada jest wtedy, gdy Jezusa nie szukasz na nowo. Bo gdy Go odnajdujesz, to On mówi: ja Tobie przebaczę. O, gdyby Judasz wrócił jeszcze. Ale on wiedział, że Judasz nie chce wracać, że Judasz odchodzi. I wielu dziś odchodzi i widzimy to w naszych rodzinach, w domach. Oni mówią, że nie zdradzają. Oni po prostu odeszli. Już nie potrzebują spowiedzi. Nie potrzebują go przyjmować w Eucharystii do serca. Tak, bracia i siostry, bo przecież i Szymon Piotr usłyszał koguta, jak zapiał. Nawet gdyby kogut nie zapiał, Szymon Piotr by sobie przypomniał słowa Jezusa. Zapewne by sobie przypomniał, kiedy by zobaczył krzyż. Tak, bracia i siostro, my musimy sobie przypomnieć zdradę, patrząc na krzyż, dziś przysłonięty, ale by zawołać: Panie, Daj mi siłę, bym więcej nie zdradził, bym mógł więcej być i kochać. Są jeszcze inne zdrady. Jakże, bracia i siostry, kiedy mówię do tej Ewangelii, zawsze przypomina mi się kiedyś takie zaproszenie. Byłem po studiach dziennikarskich, jakie ukończyłem na Rzymskim Uniwersytecie Świętego Krzyża w Rzymie. Tam było to 2 miesiące po ukończeniu studiów. Otrzymałem zaproszenie, znajomy Włoch poprosił mnie na obiad. Via Cassia, znana, bo tam jest polski dom, do jednego z domów na obiad mnie zaprosił, ale mówi, będzie trochę więcej osób. Oni cię wszyscy zapraszają. Mówiłem o tobie. Pojechałem. Oto była niedziela. Tamtej niedzieli zobaczyłem mężczyzn eleganckich. Podjeżdżali pięknymi samochodami, ubrani bardzo elegancko, sami mężczyźni. I oto było to dla mnie dziwne. Byłem młody, po studiach, patrzyłem jako ksiądz, po co oni mnie tu zaprosili. Kiedy jeden z nich zaczął przemawiać w tym pomieszczeniu, gdzie miał być obiad, najpierw się przedstawili. Było też dla mnie dziwne, że przybyli z różnych krajów. Dziwny ten obiad samych mężczyzn. Później zrozumiałem. I oto ten, który przemawiał, otworzył mapę na stole. Do dziś widzę. I oto pokazuje mi kraje byłego Związku Radzieckiego i mówi, wiemy, że ksiądz skończył studia, wiemy, że ksiądz potrzebuje pracy. My mamy propozycję. Załatwimy wszystko. Będzie tu ksiądz tworzył telewizję na wschodzie. Mamy pieniędzy tyle, ile tylko ksiądz zechce i nigdy nie braknie. Patrzyłem na nich ze zdziwieniem. A jak będzie dobrze i zrobimy tak, zrobi ksiądz w ten sposób, jak my wytyczymy w tym planie, to w długu wdzięczności możemy dziś zapewnić, że będziesz biskupem, a nawet arcybiskupem. Zdrętwiałem.
To wy taką władzę macie? Kim wy jesteście? Ludźmi interesów. Ale wtedy zapaliło się czerwone światło. Tam gdzieś we mnie. Pamiętam, gdy wyjechałem, opuszczałem Polskę, świętej pamięci ksiądz Marian Wiewiórowski, wspominam go, proboszcz wieloletni parafii Świętego Krzyża w Łodzi. Gdy miałem wyruszyć, pamiętam ten dzień, by udać się na studia, pamiętam, jak do mnie mówił takie słowa. Jarku, jedziesz w daleki świat. Jedziesz studiować dziedzinę taką medialną. Zobaczysz, może oby ci się to nie zdarzyło, ale może być, że przyjdą do ciebie i będą chcieć cię kupić. Mają władzę. Masońska organizacja. Masoni od wieków wrogowie Boga, a jakże związani z tym, który powiedział Bogu nie. Nie daj się. Przyrzeknij mi, że nie dasz się kupić. Wtedy mu przyrzekłem. Na tej plebanii łódzkiej pamiętam i dziś pewnie wie, bo już po drugiej stronie. Nie dałem się kupić. Nie zjadłem z nimi obiadu. Błagali, bym został, ale wiedziałem, że zdradzę. Mówili, że będę żałować. Ja chcę opuścić was. Nie zgadzali się. Wtedy poinformowałem ich, że powiadomię policję. Wtedy dopiero zgodzili się. I zostałem odwieziony. A oto zdziwienie, bo kierowca tego samochodu to młoda dziewczyna była. Pięknie ubrana i Polka. Zobaczcie, jak dobrali. I mówi mi, wracaj. Mówi mi po imieniu, wróć, ja ich znam. Będziesz miał wszystko. Nawet będziesz miał karierę. Wracaj razem ze mną.
Milcz. Pamiętam, jak mówiłem, milcz. Szatanie, milcz. A iluż dało się sprzedać? Ja maleńki. To iluż mogło dać się kupić? I dzisiaj mają ważne stanowiska. Świeccy, duchowni, hierarchowie, którzy dziś drżą o własne życie. Muszą wykonać zadania. Bracia i siostry, tacy wierni będą wrogami. Nigdy za cenę własnego życia nie zdradzić Boga za żadne pieniądze, za żadną stanowisko, za karierę. Dziś mogę powiedzieć, będący na gdzieś peryferiach, On wie najlepiej, Chrystus, o wszelkich zdradach moich i o Twoich, o Twojej słabości, o Twoim grzechu. Ale pamiętaj, gdy wracasz, już nic nie pamięta. Ale może być zdrada, kiedy wrócić nie będziesz mógł, bo jesteś uwięziony, boś wziął srebrniki. Judasz nie wrócił do Jezusa. Odebrał sobie życie. Bracia i siostry, jakże więc dziś, kiedy słyszymy o zdradzie w wieczerniku, nie zapytać się nikt, czy jest ktoś, kto kiedyś nie zdradził? Czy jest ktoś, powiedz, że tak w różny sposób nie wyparł się, a wyparł się przez milczenie, milczał, nie bronił oskarżonych, odrzuconych. Czyż wtedy nie zapierałeś się Jezusa? To nic, że umyłeś ręce. To nic, że zamknąłeś się w swoim domu. Nikt nie widział, nikt nic nie powie.
A Bóg milczy. Milczy Bóg. Milczenie Boga jest często odpowiedzią. Musisz wsłuchać się w to milczenie, aby usłyszeć Jego odpowiedź do ciebie. Do ciebie. To jak nieraz z tą modlitwą. Modlisz się i prosisz, a On milczy. A czasem to milczenie jest właśnie tą odpowiedzią. Jak modlę się dziś o tę młodą osobę, młoda dziewczyna. Miesiąc temu zaszła w ciążę. Od razu z chłopakiem podjęli decyzję, że to dziecko trzeba usunąć. Nie mieli pieniędzy. Składali cały prawie wielki post. Ten właśnie. Żeby kupić te upragnione tabletki, aby poronić, aby zabić. Tabletki przyszły. Już mają w rękach. Już mają narzędzie zbrodni. Ale pomyśleli, że odczekają te święta. Trzeba odczekać. Po świętach zabijemy. Proszę Cię, nie zabijaj. Nie odczekuj tych świąt. Módlmy się za tę młodą dziewczynę. Wiem o niej i proszę Boga. Ale też mówię Tobie. Nie zostawiaj na święta pięknie wystrojonego swojego serca. Jeśli po świętach chciałbyś znowu zabijać słowem, jeśli po świętach znowu chciałbyś przestać kochać, nie oszukuj, bo już zdradziłeś, nim On zmartwychwstał. Proszę Cię, dziś przylgnij do Chrystusa w całej prawdzie swojej. O moim życiu, o mojej przeszłości. Ty, Panie, wszystko wiesz.
I mi przebaczasz, bo wiesz wszystko, jak wiedziałeś o Piotrze, który się również zaparł, że mimo wszystko, że się zaparł, nigdy nie przestał kochać.